Dzień dobry, moi drodzy Państwo, dzisiaj porozmawiamy sobie trochę na temat, jakich przyborów i czego potrzebujecie, aby zacząć rysować profesjonalnie. I nie, nie potrzebujecie tutaj super ekstra drogich produktów, sprowadzanych nie wiadomo skąd, a wręcz przeciwnie, wystarczy udać się raz do sklepu plastycznego, bądź nie wiem, do Empika czy coś i znajdziecie tam wszystko, czego będziecie potrzebować na start. Jest to pierwszy film z takiej jakby serii na moim kanale, w którym będę Wam mówić, co zrobić, żeby nauczyć się rysować, no ale żeby w ogóle zacząć, no to wiadomo, trzeba mieć czym zacząć, trzeba mieć przybory i myślę, że wielu z Was może już te przybory nawet mieć w domu. I dzisiaj przedstawię Wam wszystko, co będzie Wam potrzebne na takie pierwsze, wiecie, jakieś pół roku nauki, bo pół roku, myślę, że pół roku do 8 miesięcy wystarczy, żeby nauczyć się podstaw, żeby później rysować coś bardziej zaawansowanego. I to wszystko, co dzisiaj Wam przedstawię, wystarczy naprawdę na to pół roku do 8 miesięcy, wystarczy na pewno. I przy okazji podam Wam ceny i ile tak naprawdę najmniej przy takim oszczędzaniu wystarczy Wam pieniędzy, aby właśnie to wszystko, co dzisiaj Wam przedstawię, kupić. Zaznaczę tylko, że wszystkie ceny sprawdzałam na empik.com, tak więc w zależności od sklepu bądź w zależności od jakiejś tam, nie wiem, miejsca, gdzie mieszkacie, mogą się te ceny delikatnie różnić i też w zależności od produktu. Tak więc bierzcie to pod uwagę. Ale jeszcze zanim to zapraszam Was na mojego Instagrama oraz TikToka, wszystkie linki w opisie, a ja już bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do oglądania. A więc, żeby w ogóle zacząć rysować, no to trzeba mieć na czym rysować, wiadomo, no czyli papier. I tutaj powiem Wam tak, jeżeli chodzi o ćwiczenia, to nie musicie zamawiać jakiegoś super ekstra drogiego papieru, wystarczy zwykły blok techniczny, ważne tylko, żeby miał najlepiej 250 gramów. Po taniości bądź przy okazji, ja też nieraz na takim papierze rysowałam, który miał 170 gramów. Jest on dość znacznie cieńszy i trochę gorzej się po nim rysuje, ale jeżeli macie akurat taki blok na zbyciu, to też może być, ale ja polecam się zaopatrzyć właśnie w taką 250. I to nie musi być wcale gładki blok. Jeżeli wolicie rysować pofakturowanym, to spoko. Jeżeli chodzi o rysowanie właśnie ołówkiem, a tym się uczymy rysować w afromacie, ewentualnie jakimś węglem czy coś, nie ma techniki, której by przeszkazałaby ta faktura, raczej może być, jeżeli Wam się wygodniej tak rysuje, to jak najbardziej może być, ale może być również gładki. I tutaj również polecam Wam zaopatrzyć się w jakiś szkicownik, ponieważ zawsze możecie go mieć gdzieś tam przy sobie, czy wziąć go, czy jest on bardziej poręczny. Ja nawet nieraz do szkoły biorę, czy coś w tym stylu, żeby porysować gdzieś coś z patrzenia, więc szkicownik też jest spoko. Zresztą w jednym z moich ostatnich filmów, w których Wam pokazywałam moją drogę tam w rysowaniu, no to właśnie pokazałam Wam mój szkicownik. Ja bardzo dużo uczyłam się w szkicowniku, zwykłym szkicowniku A5, który miał bardzo dużo kartek. Takie szkicowniki wcale nie są drogie, więc zaopatrzenie się w jeden czy dwa nie zaszkodzi, a w jakieś mniejsze motywy czy coś właśnie możecie na nim rysować.
I tutaj jeszcze dodam do bloków, że polecam Wam kupić A4, może nawet A3, jeżeli chcecie rysować bardzo duże obiekty, szczegółowe obiekty, ale A4 zdecydowanie wystarczą właśnie do ćwiczeń, jakieś jeden obiekt czy dwa obiekty na A4, a jeżeli chcecie jakieś większe kompozycje czy coś, to A3 też się nada. Ale ja nawet, wiecie co, rysowałam małe obiekty na A5, więc myślę, że zwykłe pojedyncze obiekty czy nawet małe kompozycje na A5 też rysowałam, więc moim zdaniem wystarczą jak najbardziej właśnie te dwa formaty. A więc tak, najtańszy blok A4, który znalazłam właśnie o gramaturze 250, kosztuje na Empik 4 zł i 40 groszy, tak więc naprawdę wcale niedużo. A założę się, że jak pójdziecie gdzieś do papierniczego, to nawet dostaniecie troszkę taniej. A jeżeli chodzi o szkicowniki, to najtańszy nawet kosztował 12, ale spodobał mi się taki jeden, który kosztował 14 zł i 81 groszy. Dobra, no ale skoro już mamy papier, no to teraz trzeba mieć czym rysować. No czyli wiadomo, ołówki. Ja rysowałam ołówkami, ale jakieś węgle, czy coś w tym stylu, czy nawet rysowanie gdzieś tam w digitalu, bo rysowanie cyfrowe oczywiście też jest spoko i też można się uczyć w nim rysować. Jeżeli chcecie być grafikami, to wcale nie musicie uczyć się rysować na kartce, możecie od razu rysować w programie. Szczerze, to ja chciałabym się nauczyć rysować w digitalu, bo rysuję tradycyjnie w większości. Może się do tego zmuszę. Coś tam rysowałam, mam iPada właśnie kupionego właśnie po to, żeby się uczyć, ale nie mogę się totalnie za to zabrać, więc może wy mnie zmotywujecie do tego, żeby się w końcu tego nauczyć. A więc tak, większość ołówków się nada, tylko żeby miały, ważne jest to, żeby miały różne twardości. Ja powiem Wam tak, tutaj gdzieś na dole Wam rozpiszę twardości, a które są must have, ale myślę, że od 6 do 8 ołówków na pewno Wam starczy i musicie się nauczyć też z nich korzystać, czyli jasne, że tak powiem, elementy to te ołówki twardsze, czyli liczby, bo ma, nie wiem, jeżeli ktoś nie wie, to wytłumaczę. Ołówki mają oznaczenia H i B, czyli H od hard, czyli twardy, a B od black, czyli czarny, wiadomo. Czyli im więcej H, tym ten ołówek jest jaśniejszy i twardszy, a im więcej B, tym jest bardziej miękki i jest coraz bardziej ciemny. Mam nadzieję, że rozumiecie. A taki ołówek, który gdzieś tam możecie kupić, czy jakiś szkolny, czy coś, zazwyczaj są HB, czyli takie po środku, ale samym ołówkiem HB nie polecam rysować. Ja uwielbiam szkicować na przykład 2B, to jest jeden z moich ulubionych ołówków, ale te miękkości też będą się różnić w zależności od firmy. Ja miałam parę różnych zestawów ołówków i każde z nich trochę się od siebie różniły, na przykład, nie wiem, w jednym zestawie 2B wyglądało tak jak w innym zestawie, nie wiem, H, bo takie sytuacje też się zdarzały. Są zestawy, które są bardziej miękkie, są zestawy, które są mniej miękkie i to jest normalne. Ale najważniejsze jest to, żeby właśnie było to zróżnicowanie, bo jeżeli będziecie rysować jednym ołówkiem, no to w ogóle nie uzyskacie głębi. I tutaj właśnie mam zapisane, że zestawy ołówków się tak szacują od 15 do 30 zł. Są wiadomo pewnie jakieś droższe, ale tutaj W zupełności wystarczą właśnie w takiej cenie i polecam sobie kupić na przykład też dwa różne zestawy z różnych firm, ale możecie również kupić jeden ołówek, w sensie możecie kupić ołówki na sztukę jeszcze, takie też są. Polecam ołówki z Koh-i-Noora, to są chyba najlepsze ołówki, jakimi rysowałam i tutaj wynosi około 2,30 za sztukę, więc wcale nie tak źle, a wystarczy Wam naprawdę 6, 7, 8 ołówków i możecie już śmigać. No dobra, ale na ołówkach i papierze się nie kończy, bo wiadomo, że są jeszcze jakieś inne przybory, które są równie ważne przy nauce czy ogólnie przy samym rysowaniu. Tak więc pierwszym, chyba najważniejszym z takich innych przyborów jest gumka do mazania. Polecam Wam z Pentela, to są bardzo mięciutkie, świetne gumki i również bardzo tanie, bo gumka Pentela kosztuje 2,59, a starczy Wam na bardzo długo. Ja mam kilka takich gumek i chyba jeszcze żadnej nie dotarłam do końca, tak więc na spokojnie jedna, dwie gumki i możecie w ogóle bez żadnego problemu, nie musicie się w ogóle martwić o to, że Wam się skończą. Tutaj powiem Wam jeszcze o innej gumce, która jest równie ważna, czyli gumce chlebowej, czyli to jest taka mięciutka, którą można ugniatać. I teraz tak, gumka zwykła, taka jak ta, o której przed chwilą mówiłam, z Pentela, jest do zmazywania całkowitego, a gumka chlebowa jest do rozjaśniania na przykład pierwotnego szkicu, czy do rozjaśniania jakichś tam poszczególnych miejsc, tak delikatnie. Ona jakby nie zetrze Wam od razu całej powierzchni ołówka, tylko wiecie, ją przykładacie i albo tak wiecie, delikatnie stukacie i wtedy ona trochę pobiera tylko tego pigmentu, przez co rysunek w danym miejscu się rozjaśnia. Czy możecie tym coś zblendować, czy coś, to serio ułatwia. I taka gumka, najlepsze są z Faber-Castell, sama miałam już kilka i wymienia się je tak co 3 miesiące, myślę, co 2-3 miesiące i taka gumka kosztuje 7,69. Tak więc wcale nie tak źle, jest trochę droższa, wiadomo, od tej zwykłej gumki, ale również starczy Wam na długo, bo szczerze to w sumie nawet możecie ją trzymać dłużej. W sensie po prostu myślę, że jeżeli ona zacznie brudzić, bądź sama będzie bardzo brudna już od tego pigmentu, to wtedy będzie czas ją wymienić. A tak ogólnie to możecie śmigać na niej bez problemu. No i jedną z ostatnich takich rzeczy, które gdzieś tam są potrzebne, no to wiadomo, temperówka. I słuchajcie, najzwyklejsza metalowa temperówka, która kosztuje na Empiku, zaraz to znajdę, 2,40 do dwóch grubości kredek, czy tam ołówków. I w zupełności ona Wam wystarczy. Serio, te najzwyklejsze metalowe temperówki ostrzą najlepiej i możecie mieć taki super ekstra szpic. I to jest właśnie też ważne, żeby temperować te ołówki do szpicu, żeby nauczyć się właśnie tego szrafu, czyli cieniowania kreskami na naostrzonym ołówku i jak już opanujecie to, to naprawdę już jest super i myślę, że już nie będziecie mieli problemów z cieniowaniem nigdy. I jeszcze tutaj dodam, ale to myślę, że nie interesuje Was na samym początku nauki, bo właśnie trzeba się nauczyć tego szrafu, czyli kolorowania, nie, czyli cieniowania bez rozmazywania. To jest bardzo ważne właśnie w nauce, żeby wyczuć ten ołówek, żeby wyczuć to medium, którym rysujecie, czyli właśnie w tym przypadku ołówki.
Bo jeżeli od razu zaczniecie rozmazywać, to nie będziecie mieli takiego wyczucia właśnie w tym i to jest bardzo ważne, żeby właśnie nauczyć się, żeby czuć to, jak rysujecie, jak mocno rysujecie, to jest naprawdę bardzo, bardzo ważne. Ale już po tym pół roku, czy nawet trochę wcześniej, możecie zaopatrzyć się albo w pędzelki do makijażu, jeżeli chodzi o rozmazywanie, to ja to preferuję, serio. I cały zestaw takich pędzelków, wiadomo, że nie będą Wam potrzebne wszystkie, ale ja korzystam z takich dwóch czy trzech może. A więc ja w sumie korzystam z trzech, z takich dwóch i jeszcze z takiego szerokiego do... On akurat może Wam się przydać od początku, czyli ten szeroki, którym możecie zdmuchnąć jakiś tam kurz czy coś z rysunku, czy jakieś tam, wiecie, wiórki od gumki, więc jakby ten szeroki Wam się przyda, a te tak, wiecie, po jakimś czasie już jak opanujecie szraf. Oprócz tego do rozmazywania można użyć również wiszera, ale ja obecnie żadnego nie mam, ponieważ nie używam wiszerów, ale podejrzewam, że też znajdziecie bardzo tanio właśnie gdzieś tam w Empiku wiszery, tak więc to już do wyboru, czym wy wolicie tam rozmazywać, czy tam rozcierać ten ołówek. To już do własnych preferencji. Ale jeszcze dodam od siebie, że polecam Wam również zaopatrzyć się w taką gumkę z Koh-i-Noora, tak to jest gumka do bardzo małych szczegółów. Ona też wcale nie jest jakaś bardzo droga, nie sprawdziłam, ile kosztuje, ale to jest jako taki dodatek. Myślę, że znajdziecie ją w każdym Empiku i w wielu sklepach papierniczych, więc z tym myślę, że z dostępnością wcale nie powinno być problemu. No więc tak, ile to wszystko nas wyniesie? A więc w moim mądrym, że tak powiem, notysiku zapisałam sobie, że wszystko razem z całym zestawem pędzelków, który znalazłam na Empiku, kosztuje to 76 zł i 89 groszy. Odliczając zestaw pędzelków, wyjdzie około 46 zł, więc wcale nie tak źle, a macie wszystko, czym musicie rysować, więc naprawdę myślę, że wcale nie jest to aż takie drogie, jak mogłoby się wydawać. Dopiero w późniejszych etapach rysowania, kiedy już chcecie rozwijać się, czy rozwijać się w innym medium, no to tak, kredki są drogie, farby profesjonalne są drogie, ale może akurat zostaniecie w tym ołówku i stwierdzicie, że tak, chcecie rysować ołówkiem i nie będziecie musieli wcale o te wydatki jakoś bardzo martwić. Wiadomo, że te ołówki i gumki i tak dalej schodzą, więc trzeba po prostu co jakiś czas dokupywać, ale myślę, że do nauki serio, nie wiem, z 3 razy może wymienicie ten zestaw, nie ma problemu, czy nawet mniej niż 3 razy. Niektóre ołówki będą schodzić szybciej, niektóre będą schodzić wolniej, dlatego też polecam zaopatrzyć się w jakieś tam ołówki na sztuki i miękkich ołówków kupić więcej, bo one naprawdę się bardziej przydają i szybciej schodzą, no bo są miękkie, więc szybciej się je, wiadomo, ściera. Okej, kochani, tak więc to by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Oczywiście już niedługo będę nagrywać więcej takich treści i już niedługo możecie spodziewać się odcinka z tego, jak zacząć rysować. Tak więc subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, aby niczego nie przegapić. Wpadajcie jeszcze raz, zachęcam Was na mojego Instagrama oraz TikToka, a my widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia, trzymajcie się, pa pa!